Sierpień jest miesiącem, w którym to cały czas możemy się cieszyć z obfitości kwiatów w naszych ogrodach, zwłaszcza jeśli temperatura i pogoda dopisuje, tak jak chociażby w tym roku w sierpniu. Kwitnie cały czas spora liczba kwiatów, nie trudno przejść obok nich obojętnie. Zatem zobaczmy, na co szczególnie warto zwrócić uwagę i jakie rośliny wybrać do ogrodu, aby koloryzowały nasz ogród właśnie w tym miesiącu, w ostatnim miesiącu letnim, jakim jest sierpień. Rudbekie to bardzo powszechne i popularne byliny, które możemy spotkać w wielu ogrodach, na skwerach, w parkach i w wielu innych miejscach, gdyż są bardzo uniwersalne. Sprawdzą się na większości rabat, na stanowiskach słonecznych, ale nie cienistych. Roślina zupełnie mrozoodporna i kwitnąca przez bardzo długi czas, od miesiąca do nawet dwóch miesięcy. Mamy do dyspozycji szeroką gamę odmian i naprawdę jest w czym wybierać. Hortensje bukietowe to dla większości znane krzewy, które są bardzo popularne, zupełnie mrozoodporne i praktycznie bezproblemowe w uprawie. W sierpniu kwiatostany większości odmian zaczynają przebarwiać się już na kolor taki różowy lub też czerwony, w zależności od odmiany. A na rynku dostępnych jest naprawdę cała gama, cała rzesza odmian i mamy w czym wybierać. Są hortensje bukietowe o zwartym, niskim, kompaktowym pokroju, ale są również takie, które osiągają nawet dwa trzy metry wysokości. Kiedyś pozbywano się tych bylin bardzo często z ogrodów, między innymi dlatego, że nadeszła moda na inne rośliny, a szkoda. No ale na, na szczęście teraz floksy ponownie triumfują i z hukiem wkraczają na polskie, do polskich ogrodów. Nie ma się co dziwić, to są rośliny, które nie dość, że bardzo przyjemnie pachną, to jeszcze niezwykle obficie kwitną i mamy do dyspozycji naprawdę szeroką gamę odmian i gatunków floksów, które sprawdzą się w większości polskich ogrodów na stanowiskach najlepiej słonecznych lub też półcienistych.
Leicesteria formosa, Leicesteria himalajska to bardzo rzadki krzew, który później bardzo fajnie owocuje. Co to znaczy bardzo fajnie? To znaczy, że owoce mają taki smak czekolady pomieszanej z karmelem. Owo- kwiaty te kwitną bardzo długo i po zakończeniu kwitnienia właśnie z tych tutaj kwiatów powstają bardzo ciekawe i smaczne owoce. Niezwykła roślina, niezwykły krzew, który powinien znaleźć szersze uznanie i rozpowszechnienie w polskich ogrodach. Mrozoodporne fuksje, czy to magelańskie, czy też hybrydowe, one cały czas kwitną już od początku lipca, akurat w tym roku, a niektóre nawet już w połowie czerwca zaczęły kwitnąć, no i w sierpniu cały czas kontynuują kwitnienie swymi niezwykłymi, uroczymi kwiatami. Kolekcjonerski rododendron Weinlese, niezwykła odmiana, która powtarza kwitnienie dwa razy w roku. Ten drugi raz właśnie teraz nastąpił w sierpniu, a pierwsze kwiaty rozwijają się z końcem kwietnia lub też z początkiem maja. Zatem bardzo wartościowa odmiana, polecana dla kolekcjonerów rododendronów, ale nie tylko. Rdest himalajski, obok tej byliny trudno jest przejść. Kwitnie przez kilka miesięcy w roku, a najbardziej obficie właśnie w miesiącu sierpniu. Wtedy też wytwarza największą liczbę kwiatostanów, która robi taką fajną, ciekawą plamę kolorystyczną i bardzo zgrabnie wygląda na większości rabat. Nie dość, że bardzo fajnie wygląda w połączeniu z większością bylin, to jeszcze z krzewami, u mnie zimozielonymi, w, w to połączenie wygląda naprawdę całkiem zacnie. Przynajmniej oczywiście jak na mój gust. Hibiskus bylinowy to bardzo wdzięczna, duża, okazała bylina, która tworzy jeszcze bardziej okazałe kwiaty dochodzące do średnicy trzydziestu centymetrów i mamy na rynku dostępnych wiele, wiele odmian w wielu barwach o różnej wysokości docelowej, zatem również mamy w czym wybierać. Kwiaty przypominają malwę. Jest to bylina, która każdej wiosny wychodzi na nowo z gruntu.
Werbena patagońska to te fioletowe tutaj kwiaty, ale one kwitną już nieprzerwanie od początku lipca i będą kwitły aż do pierwszych przymrozków. I to jest roślina perowskia łobodolistna. To roślina, która przypomina, jeśli chodzi o kolor kwiatów, lawendę, ale nie jest lawendą, mimo że pojawiają się w handlu chociażby takie nazwy jak ruska lawenda. Jest to perowskia łobodolistna, która czaruje swoimi kwiatami już od lipca i nie dość, że pięknie wyglądają, to jeszcze niezwykle mocno cała roślina pachnie. Alstroemerie to fantastyczne byliny, które kwitną w naszych ogrodach już od czerwca. Wtedy pokazują kwiaty niektóre byliny, pierwsze kwiaty, a kończą one kwitnienie dopiero z pierwszym przymrozkiem. Jest to roślina, która coraz częściej znajduje szerokie uznanie wśród wielbicieli, kolekcjonerów niezwykłych roślin, a kiedyś przecież ta roślina była widywana wyłącznie w kwiaciarniach jako kwiat cięty. Natomiast już niedawno wyhodowano nowe odmiany, które są odporne na mróz i mówię tutaj o korzeniach tej rośliny do około minus osiemnastu stopni. A u mnie alstroemerie rosną już od kilku lat i jak widzicie kwitną niebywale i bardzo, bardzo obficie. Czosnek Millennium, jeden z najładniejszych czosnków, który kwitnie w lipcu oraz sierpniu bardzo, bardzo długo, około miesiąca czasu, nawet zdarza się, że więcej, i wygląda fantastycznie w połączeniu z trawami. Tworzy bardzo zwarte i obficie kwitnące kępy. Zawilce japońskie to bardzo wdzięczne byliny, które, które to również możemy otrzymać, kupić w większości polskich szkółek, w wielu odmianach, gatunkach. I są takie, które kwitną wcześniej w lipcu, a są takie, które kwitną dopiero we wrześniu. W różnych kolorach, odcieniach i w, o różnych wysokościach. Zatem mamy również w czym wybierać. Niektóre znoszą pełne słońce, a inne nadają się do cienia.
A jakie są Wasze ulubione rośliny kwitnące właśnie w tym miesiącu? I nie mam tutaj na myśli traw. Chodzi mi tylko o te byliny, krzewy, ale nie trawy.